Hej, cześć, witajcie w drugim odcinku z Minecrafta. Dzisiaj ze mną jest T G H T kropka P L.
Hej, siemano, cześć, witajcie. Hmm.
Tak.
Ała!
Jest to drugi odcinek naszej serii z T G H T, która się nazywa Survival Island. I, i w tym odcinku będziemy sobie grać na tym Survival Island. A ci powiem, że bardzo mnie zmotywowało to do nagrywania y, komentarzy moich widzów, którzy napisali, że czekają na kolejny odcinek. Bardzo mi się tak zrobiło miło, jak to przeczytałem. Nie wiem, jak tam u ciebie było.
No ja miałem tylko dwadzieścia wyświetleń i trzy łapki w górę.
Aha, ja miałem <laughs> więcej trochę. Dobra.
No ale ja to, pamiętasz, przez to, że zrobiłem sobie przerwę, to ogólnie się zmniejszyło u mnie aktywność widzów.
Mhm, rozumiem. Dobra, y, ścinam drzewko, bo znowu się na pewno przyda nam e, drewienko.
No opał.
Ło, ale mam lagersy, a czy takie lagersy serwerowe chyba, bo tak ściąłem i...
No ja już ci nic nie zrobię z tymi lagersami.
Dobra, tam, poczekaj.
Ogólnie mogę jeszcze napisać do Pukawki, żeby mi serwer, ale od ile oni biorą?
Od pięciuset dają ci serwer na pięć slotów.
No mi to wystarczy na dwa sloty. No dobra, to za piętnaście widzów im napiszę.
No. Pościnam też białe drzewko, bo jest fajne.
Chciałem się na górę dostać. Jestem ciekaw, co tam jest.
To chodź, może pójdziemy w tym odcinku do cave'ów, tak dla odmiany.
Ale jestem ciekaw, co tam jest w ogóle, tam na górze.
Gdzie? Gdzie na górze?
No, tam na tej wieży, tam gdzie mieliśmy się budować. Zaraz to sprawdzę.
No to sprawdź. A ja tutaj się zajmę tym.
Ty, skrzynka! Skrzynka tu jest!
Co jest w skrzynce?
Eee, jakieś książki, które trzeba przeczytać i mieczyk.
Rozumiem. To mieczyk się przyda, tylko weź. A, a jaki jest mieczyk kamienny?
Kamienny. O, krówka jeszcze tam siedzi.
Ja chcę sadzonki. O, jest. Okej!
Zrobiłem taki mały ogródek tutaj i ogólnie tutaj jeszcze będę odwadniał tego statek.
O właśnie.
Może tam coś jest ciekawego.
Trzeba pozbierać sadzonki, tak fajtuję.
To jest chyba stało. Obuduję, no. No jeszcze trzeba seeda pos- posadzić jednego. O.
Mhm, dobra. Gdzie jest? M- mogę zniszczyć... Dobra, zniszczę te skrzynki, które są na tym rozbitym stateczku. Bo się przydadzą, żeby tam włożyć itemki.
Gdzie jest ta skrzynka? Dobra, nieistotne. Mm. Mm. No gdzie są te skrzynki? Ja je zniszczyłem i ich nie ma.
Bo to jest serwer.
Mam, mam tylko jedną w ekwipunku. Dziwne. Ach, dobra. Nieistotne.
Ja ci mówię, napiszę teraz do pukawki, czy mi serwer udostępnię, nie wiem.
Powrzucam tutaj skrzynki takie itemki, które... Yy, albo nie.
Dobra.
Wezmę kill off i to, bo to się przyda. Gobel yy, się przyda, to się przyda.
My tin ship was no match for...
To też.
Uh...
Dokładnie tak. Yy, I co jeszcze?
<clears throat> Dobra, napisane jest, że on się rozbił z jego małym, małym stateczkiem i tam sztorm chyba nadciągnie wkrótce, takie coś.
Tak, ciekawe jak, yy, jak naciągnie ten sztorm niby. Dobra.
Nie wiem. Albo że był, nie wiem.
Kurczę. Dzięki, dzięki Minecraft, jesteś wielki. Gdzie? Nie, to, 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 to jest...
On szedł w dół wieży, on szedł w dół wieży. Nie, albo się wspinał. Albo jeżeli coś, to sugeruje, że coś na dole wieży jest.
No ja nie mogę, co jest, zaraz się utopię.
Czekaj, on coś sugeruje, że na dole wieży coś jest.
To czekaj, zaraz tam też do ciebie pójdę i to obadamy. Eee, kurczę, mierzysz ile nagrywamy?
Hmm, no właśnie, ci komórka. Yy, włączę stoper.
Dobra, to teraz pięć minut.
Nie, no osiem minut ostatnio było. <laughs> I trzynaście minut.
U mnie, u mnie było trzynaście.
Dobra. Mnie też. Dobra.
I to jest w miarę, to jest w miarę dobry czas.
Kopię w dół. Ty, bedrock jest! Bedrock jest! Bedrock jest!
Bedrock, dobra, czekaj, idę tam. Ale zrobię jeszcze tylko jedną rzecz. Puszczę jakąś muzyczkę, żeby było weselej.
Tam coś jest! Pajęczyny tu są.
Czekaj, idę tam. Biegnę do ciebie, T G H T, biegnę. Czekaj. Gdzie jest ten bedrock? Pokaż mi. I tam jest krowa.
No.
I skrzynka. Sprawdzałeś tą skrzynkę?
Yy, tak, ironowy sword. Jakiś tekst. Skóra. Kości.
Płyta, książka.
Książka. Krowę trzeba stąd wyprowadzić.
Na bogato.
Czekaj, tu coś jest? Dobra. Mm, ciekawe jak stąd wyprowadzimy krowę.
Normalnie zobacz.
Dobra, osuń się, postawię tu blok.
Zobacz. O.
Kurde, nie o to mi chodziło. Chodź tu, krowa. Nie mam tego waita. Mam do skrzynki, czekaj. E, pierwsze co zrobię, to trochę ściszę muzykę, bo jest tak za głośno troszeczkę. Dobra. E, pójdę po ten, ten. Po pszenicę. Żeby tą krowę stąd wyciągnąć jakoś. Powiem ci, że muszę sobie naprawić tego Mirlisa, bo mam mało F P S-ów troszeczkę. I to jest troszeczkę wkurzające czasami. O. No. To ja idę uratować krowę w takim razie.
Czyli on szedł w dół i umarł. I się pożegnał. Chyba umarł.
Kto?
Bo coś... No ten ziomek. Jego się nóż zniszczył.
No co jest?
A jego miecz.
Cześć, to się ustawiłem muzyczkę sobie na jeden procent, żeby było tak w miarę okej. A i tak jest troszeczkę za głośno według mnie. A dobra, gdzie jest ta druga krowa? To słuchaj, to... Gdzie jest ta druga krowa? Zabijałeś tą drugą krowę taki H T?
Nie, tutaj cały czas jest.
Powinniśmy mieć dwie krowy chyba, nie?
No. No tam jest, w tej naszej prowizorycznej zagrodzie.
Aha, już wiem, gdzie tutaj. No to czekaj, chodź tu, chodź tu, Mućka, chodź. Chodź, pójdziesz do koleżanki. Chodź, chodź, chodź. Chodź tu mamy, chodź. No chodź.
Mamy? Chodź, Muczka, popchamy.
E, czy ten... No, twoją mamą jest taki H T, no. Idź tu mamy.
Co? Pasy jaja robisz.
Dobra.
Au.
Taki H T teraz je rozmnóż. Nie no, żartuję.
Okej.
Mamy tylko jedną, jedną pszenicę, więc tutaj nie ściałamy zbytnio cudów. Tylko będziemy mieli więcej, to je rozmnożymy. Na razie to chodź. Dobra, to idźmy do tych cave'ów, bo tam słyszałem spawner pająków pod y, tym, pod ziemią.
No ja też słyszałem.
To się tam udamy.
Jedzenia nie mamy.
Udamy się do tego miejsca, gdzie wykopałem ostatnio, pod koniec ostatniego odcinka. Taki tunel, taki szyb wykopałem pod ziemią. Udamy się tam teraz, bo tam chyba jest spawner pająków.
Okej. Mm.
Dobra, pozostawiam jakieś materiały tutaj.
Tylko przydałaby się pochodnie.
E, mamy jedenaście rybek. Pochodnie były w tym, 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 tym czymś.
Czekaj. Wstawiam sobie tu jeszcze ten. Trochę jest ciemno, będę musiał to rozjaśnić Sony Vegasie potem. Ale przydałyby się pochodnie, kurczę, no. Nie masz tam jakiejś?
No, ja ci mówiłem, że tam jest.
Gdzie?
No, tam w tym, tym yy, podziemiach.
Ups. Gdzie w podziemiach jest pochodnia? Co ty gadasz?
Albo po prostu drewno przepal.
Nie ma żadnych pochodni tutaj. Synek, jestem w podziemią. Jest gówno, nie pochodnia.
Poczekaj, już ci robię te pochodnie.
Albo wezmę ten. Yy, glowstone, bo glowstone też mi oświetla. Tego tą modyfikację mam, no.
A, bo ty masz te, te, no dobra. Ty weź mi też podaj tą modyfikację, bo ogólnie na pięćset widzów miałem zrobić tą Digipacka, ale ogólnie teraz wyszła nowa wersja, więc troszeczkę to utrudni i zrobię co innego. <clears throat> Na pięćset widzów, a pięćset widzów jest tuż tuż.
Ja na pięćset widzów będę robił konkurs, do wygrania będzie najprawdopodobniej ekipko do Minecrafta. No nie! Co jest? Czemu? Kurwa.
No, ja zrobię chyba też konkurs taki. Ale ja to raczej inną nagrodę niż Minecraft, albo dwie nagrody. W sumie to już zarobiłem dwie dychy z YouTube'a, no to.
Aha.
Ale i tak ich nie odebrałem jeszcze.
Ja właśnie zrobię konkurs na Giftko, tam myślę, że to będzie w miarę rozsądne. O ile się nie pojawią jakieś kimbusy, które będą twierdzić, że to jest oszukany konkurs. A na pewno ktoś się taki pojawi.
E, daj, masz te, yy, jak to się nazywa, patyki?
Mam trzy.
O, daj, będą pochodnie.
No chodź tu do mnie, bo nie chcę mi znowu wychodzić.
Nie, ogólnie jak się przeniesiemy na wersję jeden sześć, to zrobimy e, tego. Jak się nazywa? A, e, to ja już mam pluginy powgrywane.
Hmm.
A, i zapomnieliśmy dodać. <clears throat> Jeden widz wylosowany mm, przez nas, y, ja albo Kulawy będziemy losować co odcinek widza, który dołączy do nas tutaj.
No właśnie.
Tak?
No właśnie, taki, na taki pomysł wpadłem przed odcinkiem, żeby tak zrobić, że będziemy, no, co odcinek jakiegoś innego widza dodawać. Czy, no, będziemy po prostu w trójkę grać, nie? Ja, T G H T i jakiś yy, widz, jeden mój albo, no, jeden mój widz albo jeden widz od T G H T i tak.
Widz. I, i co odcinek zmieniamy. Tak. I co odcinek zmieniamy. Przykład od... Teraz zaraz będziemy kręcić odcinek trzeci. Znalazłem spawner.
Serio?
No, tutaj jest.
Kurde, a ja idę w dół jak debil.
Patrz, pająk.
Będzie trzeba ogarnąć lepszy serwer jakiś, bo tu są straszne lagi. Naprawdę. W każdym razie będziemy tak robić. Wpadliśmy na taki pomysł, myślę, że jest w miarę fajny. Będziemy dodawać jakichś ogarniętych widzów, czyli nie jakichś tam kimbusów po dziesięć lat. Bo to jest serio wkurzające w takiej...
Odsuń się, roz-, zabijam je.
Czekaj, też ci pomogę.
Ale poczekaj, ja mam pochodnie.
No to idź tam.
No.
Zabiłem cię!
Fuck off! Zabiłeś mnie.
Kurde, ale... Ja pierdolę, dobra. Zaraz sam zginę zresztą. Nie no, kurwa, za dużo lagi, no stary.
Daj mi pochodnie, ja mam mniejsze lagi. Za tobą jestem.
To tam ci to, tam ci miecz. I te pierdoły, co miałeś.
Daj mi kill off, zrobię tam się, wpakuję im na hama.
Aha, kilo. Dobra. To idź to tam zrób, bo mi Minecraft na to w tej chwili nie pozwala. Thank you. Serio. Dobra, to podbijemy teraz jeszcze tylko ten spawner e, pająków i koń, kończymy ten odcinek. Dlatego tak jak powiedziałem, piszcie komentarze pod filmem. Będziemy wybierać osoby. Jeśli to, no oczywiście będziemy patrzeć na kanał i kanał. Jeśli nie będzie żadnych filmów, no to trudno.
Dobra.
Ale będziemy wybierać takie w miarę okar ogarnięte i spoko osoby na, y, naszych widzów, tak? Dlatego jeśli chcecie wystąpić u nas w odcinku, to piszcie komentarze. To będziemy tak w trójkę. Co odcinek będzie inny widz, tak żeby każdy mógł wystąpić. I myślę, że to będzie w miarę spoko pomysł. Okej.
Dobra, jest mob spawner podbity.
To czekaj, idę tam do ciebie.
Dobra, nic ciekawego, żelazo i chleb. O, tutaj jakieś drzwi są.
Drzwi?
No.
Lol mi. To, to musiał autor, autor tej mapki musiał postawić te drzwi, bo nigdy nie ma drzwi w tych spawnerach.
Coś tu jest. No wiem. Dobra, to kończymy odcinek i...
O, tutaj jest wiaterko, chleb, cocoa beans, siodło i dwa stringi. Spoko. Wiaterko się na pewno przyda.
Yy, siodło też, bo właśnie będę rzucał nową wersję, będzie serwera na jeden sześć dwa i ogólnie pluginy mam. O, lapis lazuli.
Dobra. E, to chodź tutaj, zakończymy ten już odcinek. Napiszcie komentarze ci, co chcą wystąpić w następnym odcinku.
I kto, kto pierwszeństwo ma?
E, kto pierwszeństwo? No... Ten, kto pierwszy napisze...
Mój czy twój widz? Mój czy twój widz?
Aha. E, no to niech będzie, że twój. I sprawdzimy, sprawdzimy po prostu, czy ta osoba jest w miarę ogarnięta, czy, czy się będzie dało z nim nagrywać, czy to nie jest jakiś kimbus.
Dobra, to...
Znaczy kimbus, w sensie taki, czy to nie jest jakiś tam ośmiolatek, nie? Jeśli nie, no to będziemy nagrywać i tak będziemy robić, że no, kogoś będziemy wybierać, więc piszcie komentarze i ktoś tutaj będzie brany pod uwagę, nie?
To tyle.
No i co, co odcinek to inny ten.
No, co odcinek to nie To jest taki mój pomysł, który, na który wpadłem przed odcinkiem, myślę, że jest w miarę spoko.
Dobra, to... Dziękuję.
No, no to hej, cześć i do zobaczenia następnym razem.